No i nadszedł wyczekiwany czas siewu żyta. Kamyki pozbierane, trochę posiałem. Siejemy takim zestawem. Siewnik pneumatyczny, redlicowy, nabudowany na wronę talerzową marki Rol/ex, chyba model Taurus się nazywa. Oczywiście nabudowa była we własnym zakresie przeprowadzona kilka lat temu. Tutaj jest na oryginalnym tym trójkącie, który występuje <clears throat> w tych siewnikach. Koło ostrogowe trzeba było tylko dorobić tutaj mocowanie do wału. Pływa ładnie, kopiuje teren. No i <clears throat> parę takich tutaj różnych trzeba było jeszcze modyfikacji wprowadzić. I działa. Sieje ładnie, równomiernie. Ładnie doprawia glebę ten agregat. A jeżeli chodzi o ciągnik, no to wiadomo, jest ciut może za duży do tego sprzętu. Jednak szesnastka jest za mała. Szesnastka dawała sobie radę do tej pory, no średnio, powiem szczerze. Na równym terenie było dobrze. Gdy pojawiały się jakieś podjazdy pod górkę, no to już miała problem, trzeba było unosić lekko. Przód oczywiście do góry stawał. A jeśli przychodziło na uwrociu zawrócić się gdzieś, no w miarę z pełnym tam albo prawie pełnym koszem ziarna, no to był strach, że można było gdzieś się wywrócić na lekkim przechyle. Trzeba było kombinować. No a tutaj to nie ma w ogóle żadnego takiego problemu. Nie trzeba tutaj kombinować, tutaj ani przodu do góry nie podniesie, ani nie przewróci się, także luks. Takim szerokim ciągnikiem to w sumie praktycznie raz przy razie trzeba jeździć. No ale lepiej tak niż mniejszym. Tak to wygląda. No i siejemy żytko. Ostatnie 2 hektary w tym roku.
Ja wiem. Kamień wyzbierany. Jak widać, wczoraj ładowarką tutaj po tych śladach to praktycznie każdy przejazd. Koło tego wapna było najwięcej. Trochę wąska to maszyna do tego ciągnika, ale jak na takie nasze tutaj areały, to myślę, że w zupełności wystarcza. Póki co kiedyś sieliśmy Mazurem, tam 4,70 on chyba brał, 4,5 metra, coś takiego. Ale to był zwykły siewnik, tak? Nie było żadnego tam doprawiającej maszyny z przodu, ani z tyłu. Trzeba było dużo przejazdów robić, później bronować. Wiadomo, no teraz jest lepiej. Poza tym no, siew talerzowy to też jako uprawa to fajnie tutaj rozdrabnia to wszystko. Jakieś gruzy z gliny, równa trochę też, że ogólnie to dobrze to się spisuje, nie ma co tutaj narzekać. Nawroty są dość uciążliwe na takich małych kawałkach, no bo jednak maszyna duża jest. Potrzebuje trochę tego promienia. Ogólnie zawracanie lepiej by tutaj mi szło, gdybym nie miał takich szerokich kół z przodu. Ponieważ tutaj w tym ciągniku musi być ograniczony promień, musi być ograniczony no, skręt tak naprawdę, z tego względu, że opony koła już tam o ramę czepiają, o ramiona przedniego podnośnika i właśnie no nie można na maksa tutaj ustawić tego skrętu. To są po prostu te szerokie koła, można byłoby koła odstawić szerzej, no ale to w ogóle byłby bardzo mocno szeroki, do orania by nie pasowało. No a tak jest jak jest, no. Ale nie jest źle, opony są nowe, gdyby opony były jakieś stare, to bym myślał może o zmianie na węższe, ale tutaj w tym przypadku ładnie sieje. To znaczy ładnie na tych oponach sobie daje radę, na polu tak nie ugniata gleby. No i nowe po prostu, no to jest niemały koszt taka opona, wiadomo. Teraz zmienić opony to jest praktycznie w moim przypadku połowa wartości tego ciągnika, jak go kupiłem, tak? Ile zapłaciłem za niego.
Jeżeli chodzi o zużycie paliwa w orce, to zrobiłem tutaj właśnie w tym kawałku test. To jest równo 2 hektary, no wiadomo. Nie była to lekka orka. Bo sucho, kawałek też nie za duży na taki pług i tak dalej. No wyszło 23 litry na hektar spalanie w orce. Teraz jeszcze będę chciał właśnie zrobić test tutaj, ile mi spali, jak posieję tutaj te 2 hektary. Myślę, że powinno być mniej niż 20 kilka litrów. Powinno być około 20, no. Zobaczymy.
Waves retreat, no voice to fill. Lines dissolve the edge unclear. Ooh. Lost within the
No i jakoś to wygląda po tym siewie. Połowę mam posianą. Gdzieniegdzie jakiś tam kamyk wyskoczył, ale ogólnie talerzówka ma tendencję do tego, że te kamienie wciska i takich nie wyrzuca. Tam pojedyncze gdzieś się trafią, no ale tutaj przecież ich jest... Ich tutaj jest, no, <laughs> urodzaj <clears throat> w glebie tak naprawdę i nie da się wyzbierać tych kamieni do końca. Może maszynowo jakby tutaj człowiek spróbował. Może kiedyś będzie jeszcze na to okazja. Ale ogólnie jest dobrze.